Dzień dobry Państwu, nazywam się Teresa Dalecka i jestem z Centrum Polonistycznego Uniwersytetu Wileńskiego. I dlatego też czytanie to jest bardzo ważna część mojego życia zawodowego. No i oczywiście bardzo lubię czytać. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o książce pod tytułem Na krótko, z taką bardzo intrygującą okładką. Autorką jest szczecińska pisarka Inga Iwasiów i jeszcze ważne jest to, że książka ukazała się w dwa tysiące dwunastym roku, ale traktuje o niedalekiej przyszłości. Ta niedaleka przyszłość to są lata dwudzieste dwudziestego pierwszego wieku, czyli tak jakby o naszych czasach. Jest to książka niby o Wilnie, ale o takim bardzo specyficznym Wilnie, dlatego że jako o mieście skansenie, o mieście muzeum i ta wizja jest nieco przerażająca. Akcja osadzona jest w kraju, który kiedyś należał, co prawda, do Unii Europejskiej, ale opuścił Unię Europejską i żyje właśnie w takiej swoistej izolacji. I do tego miasta, muzeum, miasta skansenu przyjeżdża z Polski badaczka Sylwia. Duża część akcji osadzona jest w salonie fryzjerskim, po prostu, bo tam Sylwia nawiązuje znajomości i rozmawia po prostu z fryzjerką o różnych kwestiach, między innymi tożsamościowych. Dlaczego wydaje mi się, że ta książka jest bardzo ważna z dzisiejszego punktu widzenia? Właśnie ta wizja państwa, które opuściło Unię Europejską, jest taka troszeczkę przerażająca. W kontekście tego, co się dzieje, dzieje dzisiaj na świecie, właśnie nie ma chyba gorszej rzeczy niż mm, izolacja. A oczywiście, że chodzi przede wszystkim o jedność Europy, świata. Inga Iwasiów mówi o konsekwencjach właśnie naszego trybu życia, o kryzysie związków międzyludzkich, o globalizacji, o kryzysie humanistyki, o podnoszeniu się biurokracji. Więc mogę powiedzieć, że to jest taka swoista książka ostrzeżenia. Zachęcam do przeczytania zarówno powieści Ingi Iwasiów na krótko, jak i czytania w ogóle.